Witajcie moi kochani. Też od razu <laughs> robię to spontaniczne wideo, <clears throat> bo taka mi się tutaj nasunęła myśl. Jeżeli czujesz się, że taki bezwartościowy, że właściwie czujesz, że nic nie wnosisz do tego życia i mimo, że tam <laughs> masz jakieś talenty, może o których nie wiesz, ale na pewno masz. Z czasem może je odkryjesz. To muszę Ci powiedzieć, że samym swoim istnieniem już <laughs> wnosisz dużo do tego świata poprzez swoje istnienie. Sam już jesteś potrzebny w tym łańcuchu, szeregu, ogniwie, w którym wszyscy jesteśmy złączeni. I co najważniejsze, żeby więcej się przysłużyć i więcej wnosić do życia innych, to warto robić drobne gesty, takie jak uśmiech, dobre słowo. To są perełki, to są najcenniejsze prezenty, jakie możesz ofiarować ze swojego czystego serca innym. <laughs> Nie te prezenty za pieniądze. Owszem, one też są miłe, przyjemne, jeżeli też są dawane z czystego serca, ale te, które są niedoceniane, to są właśnie te, jak uśmiech. I zobaczcie, to jest to sercowe moje drzewo. Uwielbiam je. Ja widzę w nim serce, jest to serce. Nie wiem, czy wy widzicie. I jeszcze jedno. Trzeba samemu być radosnym, uśmiechniętym, a te wartości właśnie są tutaj. <laughs> Właśnie tu, w tym miejscu przyrody. Tu jesteś obejmowany miłością, tu jesteś ładowany tą miłością. I tą miłość, którą tu otrzymujesz, możesz przekazywać dalej. Także jesteś kochany, jesteś ważny i jesteś bezcenny. I to też mówię w liczbie, w rodzaju żeńskim. Jesteś ważna, jesteś kochana, jesteś cenna.
Bo to jest prawda. Także to tylko tyle na dzisiaj. Tak krótko, ale myślę, że <laughs> na temat. Dziękuję Wam.